W roku dwa tysiące piętnastym nastąpiły duże zmiany w pracy Wydziału Komunikacji Starostwa Powiatowego w Sokółce. Z dniem pierwszego sierpnia utworzyliśmy delegaturę Wydziału Komunikacji i Dróg Starostwa Powiatowego w Sokółce w Urzędzie Miejskim w Dąbrowie Białostockim. Są tam obsługiwani interesanci z terenu gminy Nowy Dwór, Suchowola i Dąbrowa Białostocka. Jak wynika z naszych wyliczeń, około stu osób co miesiąc jest załatwianych w Wydziale Zamiejscowym. Również w roku dwa tysiące piętnastym Wydział Komunikacji i Dróg zmienił swoją siedzibę. Zostaliśmy przeniesieni z ostatniego piętra budynku starostwa na parter, co ułatwia interesantom załatwianie spraw w naszym wydziale. Od pierwszego listopada funkcjonuje w naszym wydziale system kolejkowy, dzięki któremu można się umówić na konkretną godzinę oraz na konkretny termin w celu załatwienia sprawy związanej z rejestracją pojazdu bądź wydaniem uprawnień do kierowania. W roku dwa tysiące szesnastym chcielibyśmy też dokonać niewielkich zmian w pracy naszego wydziału. Chcemy wydłużyć jeden dzień w tygodniu pracę wydziału do godziny szesnastej lub siedemnastej. Również chcemy wprowadzić terminale płatnicze, gdzie interesanci będą mogli dokonywać płatności za dokumenty komunikacyjne w siedzibie wydziału. W dwa tysiące szesnastym roku następuje zmiana przepisów dotyczących pojazdów wprowadzonych z zagranicy, czyli interesant nie będzie musiał opłacać opłaty recyklingowej. Niestety mam złą informację dla tych osób, które nabyły pojazdy za granicą przed pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Będą niestety musieli dokonać takiej wpłaty w banku na konto. W poczekalni naszego wydziału oprócz systemu kolejkowego znajduje się również zawsze pracownik, który się zajmuje informacją interesantów. Jest to on, jest, zajmuje się on każdym z interesantów, pomaga w wypełnianiu wniosków oraz przegląda dokumenty, które są niezbędne do załatwienia sprawy w naszym wydziale.